Kobiety uwielbiają, gdy facet pachnie czysto i świeżo. I nie chodzi tylko o kąpiel, chodzi też o perfumy. Czyste perfumy dzielimy na kilka kategorii. Zacznijmy od tak zwanych niebieskich, czyli najbardziej uniwersalnych. Moje ulubione, niszowe, niebieskie perfumy. Parfums de Marly, Sedley. Cytrusy, mięta, lawenda. Nikt ci nie powie, że potrzebujesz odświeżenia. W mainstreamie wybór jest spory, ale nie warto przepłacać. Versace Dylan Blue. W stosunku jakości do ceny to najlepszy żel pod prysznic w formie perfum. A jeszcze bardziej budżetowo Armaf Club de Nuit Iconic. To świetna alternatywa dla jednych z najbardziej komplementowanych perfum w historii, Bleu de Chanel. Następne to świeże, czyste, kwiatowe perfumy takie jak Maison Francis Kurkdjian Aqua Universalis Cologne Forte, Prada L'Homme czy French Avenue Glorious Oud zapewniają efekt najlepszego płynu do płukania tkanin, świeżego prania lub czystej pościeli, spod której kobiety nie będą chciały Cię wypuścić. I na koniec świeże, cytrusowe perfumy o takich możliwościach uwodzenia, że czasami robią więcej, niż wypada. Louis Vuitton Imagination, Versace Eros Energy, Zara Vibrant Leather Summer Breeze. To perfumy, które w upalne lato Tobie zapewnią orzeźwienie, a kobietom tylko podniosą temperaturę.